Drużyna, wspaniałej tradycji, historii niczym z kina. Kto sobie przypomina Henryka Wobalisa, jego duch na stadionie jest. Dzisiaj albo klubowa legenda w postaci Boruskiego. Daniela znają wszyscy od 9 6. Bo jak jeden za wszystkich, to wszyscy za jednego. Drużyna jak rodzina, można liczyć na każdego.
Witamy ze Stadionu Miejskiego imienia Henryka Wobalisa w Lidzbarku Warmińskim. 20 września, godzina 19. 7.
8 Artur Golański, 5 Patryk Nowakowski, 30 Łukasz Wroński i w ataku 7 Bartłomiej Bartosiak i 10 Piotr Grzeszkiewicz.
Wiktor Brejc. Numer 10. Siergiej Górow. Numer 11. Klaudiusz Krasa.
Pierwszy gwizdek już
Numer 14. Michał Skarbek.
sędziego, którym jest pan Adam Marczuk ze Złotorii, spod Torunia.
Numer 18. Kostia Czerni.
Na liniach dzisiaj asystują mu Paweł Bartoszewski oraz Mateusz Wroniecki.
Numer 19. Kapitan zespołu Dziemidowicz Wojciech. Z numerem 22 Rafał Maciążek. Numer 27 Bartłomiej Gorzycki. I z numerem 30 Kacper Kmiołek. Kierowania motorycznego Michał Kilik i kierownikiem zespołu oczywiście Przemysław Łapacz.
Shinonaga. Wychodzi tam na pozycję Serhiej Gurow, piłka właśnie do Rosjanina. Wzięty na wzwód Szymon Sarnik. Gurow, lewa noga, wrzutka w pole karne, główkował tam Kostiantyn Czerni, ale obok bramki. Krasa blisko odebrania piłki na połow. Wojciech Dziemidowicz, lewa noga, wrzutka. Bez adresata jeszcze strzał. Woda Judaja Shinonagi, ale całe szczęście obok bramki Jakuba Tomkiela. Piłka do Klaudiusza Krasa odbiera jednak Łukasz Wroński. Kontra piłkarzy PG GKS-u. Teraz strzał i broni to świetnie Norbert Florczak. Jeszcze chciał tam dobijać Łukasz Wroński. Na razie dość bezpiecznie rozgrywają piłkarze z Lidzbarka. Teraz nieco ostrzejsze zagranie do Artura Gołęskiego i strzał w poprzeczkę. Pięknie teraz z daleka uderzali zawodnicy Lidzbarka i minimalnie zabrakło, by otworzyli wynik. W międzyczasie jeszcze żółta kartka za tamten faul, za który sędzia przyznał przywilej korzyści. Shinonaga do Czernija. Minął kilku rywali Ukrainiec, strzał, ale jednak w środek, więc broni to Kuba Tomkiel, dobitka zablokowana i jeszcze strzał Kostiantyna Czernija. Piłka wróciła w pole karne i Ukrainiec w taki sposób otwiera wynik tego spotkania. 36 minuta, 1-0 Polonia.
Zablokowany i szansa na kontrę miejscowych. Mknie z piłką Bartłomiej Gorzycki i spróbował sam uderzenia. Piłka według sędziego obtarła się jeszcze o jakiegoś zawodnika PGG GKS-u, jak widzimy to na powtórkach, więc będzie kolejny korner dla zespołu Daniela Wierzbowskiego.
W kolejnej doskonałej akcji przed chwilą.
Teraz dobry zryw gospodarzy. Piłka dość przypadkowo znajduje się pod nogami Górowa. Serhii Górow, strzał po krótkim, ale w światło bramki on nie pada. 6 innych nazwisk na ławce czeka na wejście Kasynowicz, Michalak, Grzelak. Ale o tym zaraz, bo padła bramka dla GKS-u Bełchatów. Szybko to nam się tutaj wyrównało. 50. minuta i gol dla
59 minucie spotkania tracimy
brunatnych.
Polonia 1, Bełchatów 1.
Dobre teraz zgranie z prawej strony, z prawego skrzydła przed bramkę i strzał, finalizacja z bliskiej odległości i mamy 1-1. Rzut wolny, strzał. Bartłomiej Gorzycki jednak niewiele obok słupka, płaski strzał tuż nad ziemią, ale jeszcze jakiś tam kontakt z piłkarzem biało-zielono. Dobra piłka od Kwaczeliszwilego do Patryka Pytlewskiego. Akcja rezerwowych. Pytlewski przed bramkę. Łukasz Wroński i strzał! Piękna bramka, strzał z pierwszej piłki. Pokonany Norbert Florczak i mamy 2-1, 58 minuta. GKS-iacy na prowadzeniu w Lidzbarku Warmińskim. Tak trzymać.
W 58 minucie spotkania tracimy drugą bramkę.
Ale wciąż pod panowaniem Polonia.
Strata napastnika teraz z Warmii. Wroński. Piłka do Kwaczrejszwilego. Strzał do pustej bramki i mamy podwyższenie wyniku już 3-1. 67 minuta. Strzał do pustej bramki, jak mówiłem, i mamy w Lidzbarku 3-1 prowadzenie Bełchatowian już nam rośnie do dwóch trafień przewagi. Nie przejmują to Bełchatowianie rozpędzeni tymi trafieniami. Szukają kolejnych bramek. Wysiński powalony przez Maciążka. Sędzia wyciąga żółtą kartkę, ale jeszcze wzywa pomoc medyków. Najpierw jeszcze kartonik dla sędziego, dla trenera oczywiście Polonii, Daniela Wierzbowskiego.
Żółtą kartkę ukarał trener Polonii, Daniel Wierzbowski.
No i kontuzjowany Rafał Maciążek ogląda tym samym w 71 minucie drugą żółtą kartkę. No i musi opuścić murawę. Nie tylko z powodu czerwonego kartonika, ale również urazu. Skarbek, teraz defensor wyszedł nieco wyżej. Poślizgnął się niestety Bartek Bartosiak, co wykorzystał Szałkowski. Podanie do środka, strzał i piękna bramka teraz z pierwszej piłki, bodaj Klaudiusz Krasa w 72 minucie 3-2. Walczą o tą bramkę wyrównującą grający w osłabieniu gospodarze, strzał. Ale sędzia wskazuje
Kibicom przypominamy, że już za tydzień w sobotę tutaj wielkie derby Warmii.
na róg.
Do Lidzbarka przyjedzie Stomil Olsztyn. Jest to impreza masowa. Bilety będą w przedsprzedaży już od poniedziałku.
No i teraz żółta kartka, druga żółta kartka dla trenera Wierzbowskiego, 86 minuta i musi opuścić strefę.
Bilety na mecz Polonia Lidzbark Warmiński Stomil Olsztyn dostępne od tutaj nie będziemy mogli wejść.
Centra. Główkuje bodaj Adrian Morawski i w 87 minucie gol na 3-3.
Morawski Adrian! Adrian Morawski!
Na powtórkę jeszcze. Na posterunku Czerech. Dobrze do Golańskiego. Wypuszczony teraz prostopadłym podaniem Kwaczreliszwili. Podanie przed bramkę i już wydawało się, że piłka zatrzepoce w siatce, ale jednak posłana obok słupka, ale jeszcze coś tam sędzia sygnalizuje, że był chyba spalony.
Do drugiej części spotkania.
Teraz dobra szansa dla piłkarzy z Lidzbarka. Broni to Jakub Tomkiel, dobitka, ponownie Jakub Tomkiel. Zamieszanie w polu karnym, wybijają to defensorzy GKS-u Bełchatów. Bogdański lewą nogą, wybija obrona. I to koniec, ostatni gwizdek sędziego Adama Marczuka.
I w tym momencie sędzia zakończył spotkanie w Lidzbarku. Polonia remisuje 3-3 z GKS-em Bełchatów.
Pierwsza połowa dla Polonii Lidzbark 1-0, potem 3 szybkie bramki GKS-u Bełchatów.
Kibiców zapraszamy serdecznie już za tydzień, sobota, godzina 19.
Mieliśmy wynik 3-1, ale Polonia nie poddała się, strzeliła bramkę na 3-2 i 3-3 i ostatecznie oba kluby dzielą się dzisiaj punktami.
Wielkie derby Warmii, do Lidzbarka przyjedzie Stomil Olsztyn. Serdecznie zapraszamy, sprzedaż biletów rozpoczniemy już w poniedziałek. Można ją kupić.